Siema, witam wszystkich, Pasieka nad Bystrą. Biorę się za robotę kolejnych elementów uli. Będą to dennice, daszki i ramki. Bale, tu jest czternaście bali pięcio-sześciometrowej długości, około siedmiocentymetrowej grubości. Je potnę na calówki. Będą z tego brzegi dennic i góra i dół ramki. jeden siedem, jeden pięć, jeszcze się zobaczymy, będą, będą daszki. A z desek trzy i pół centymetra będą boki ramek. Wszystko jest na tej kopie. Dobra, najpierw obetnę brzeg każdego bala, każdej deski pilarką, taką ręczną, resztę na pilarkach stołowych. No i mamy to, tyle wyszło towaru pod maszyną. <laughs> Tutaj są te calówki, z których będą dennice i góra i dół ramki. Tam też te calówki. A tutaj są takie jeden i siedem. Dużo tego jest, to jest taka spora kupka, dużo tego jest. A ciężko oszacować, ile wyjdzie. To będzie daszki będą i takie wsówki, takie jakby dna do dennic wysuwane. No. Jeszcze mi zostało te trzydzieści pięć milimetrów deski. Brzegi obciąć i pociąć ich. No ale to już na innej pilarce. Dobra, oglądajcie. Dobra, jestem. Wczoraj nie dało się już nic robić do końca dnia. Była wichura, deszcz. A dzisiaj mamy już przymrozek. Nie wiem, czy to widać. Dzisiaj przymrozek. Nie wiem, jaka jest temperatura. Znowu musimy średnią wybrać. Minus pięć. Minus dwa. Minus... To jest ile? Prawie cztery. Minus jeden. O, minus. Jest szesnacha. Jest szesnacha.
Pocięte deski na szesnaście centymetrów długości. Przepuszczę teraz na pilarce stołowej centymetrowe listewki. Tu będą spadały. No dobra, jedziemy z dennicą. Dennice będą montowane na tym samym prawidle co korpusy wcześniej. Zaraz go tutaj troszeczkę zmodyfikuję. To były takie wkładki do, do korpusa. A to jest taka prowizoryczna wkładka do dennic. Czyli taki wymiar, jaki jest tu, ja bym chciał zachować wewnątrz dennic. I dlatego sobie zrobiłem coś takiego. Najpierw pokażę Wam, jak składam, a później po-, zobaczycie, jakie to są wymiary. I taka dennica. Szybka akcja. W ciągu pół dnia tutaj mamy o, o. No można tego natrzaskać. Myślę, że w dzień czasu to pięćdziesiąt sztuk na gotowo. Co my tu mamy? Tak, żeby to wszystko uprościć, to, to są trzy elementy jednej długości. Tą długością jest czterdzieści osiem i pół, czyli nóżki. Ta jest akurat szersza, ta węższa. Z tego względu, że Przód tej dennicy jest słabszy. Jest słabszy, bo tutaj jest przykręcona duża decha, szersza decha na cztery piąte. Przód jest słabszy. I dlatego dół dennicy jest taki z szerszej deski trochę. Ale wszystkie trzy mają jednakową długość. Tak samo przód ma jednakową, tą samą długość, czyli cztery dechy o jednej długości i jednej wysokości. W tym wypadku jest sześć i pół centymetra. Ta, ta, ta i ta. Cztery deski sześć i pół centymetra. Po to, żeby na jednym ustawieniu zrobić jak najwięcej roboty w dennicy. No i co? Ta deska została rozcięta, stąd, stąd mamy ten luz. No, zobaczymy, czy pszczoły będą uciekały. Jak będą uciekały, to będę musiał wymienić ten element. Tu będzie wycięty wylot u góry. Jeszcze zobaczymy, jakiej szerokości. A tu będę wsuwał dennicę osiatkowaną albo podłogę pełną. Dobra, jak to się prezentuje z moim korpusem? W ogóle dennice mają tak. Ten, ten trzydzieści siedem wymiar ma. To są dwie, dwa elementy, dwa elementy o wymiarze trzydzieści siedem i wszystkie pozostałe elementy o długości czterdzieści osiem i pół. czterdzieści jeden i pół dennica na czterdzieści osiem i pół. Korpusy moje mają czterdzieści trzy na pięćdziesiąt. Dennica jest tutaj z lekkim luzem. Specjalnie tak jest zrobione, żebym nie miał problemu z montowaniem tego. I tak to wygląda. Wylot z przodu robię, bo ramki osiemnastki Langstrotta w ten sposób będą i to jest, to będzie dennica zrobiona na zabudowę zimną. Te ule będą ustawiane na platformach do wywozu, na pożytki, do wędrówki. Dlatego mm, z tej strony, gdzie wylot, będę obsługiwał dennicę. No bo od tyłu nie bardzo, bo tam będzie drugi rząd uli. To jeden powód. Kolejnym powodem, dlaczego tak ułożyłem, a nie tak, do kierunku ruchu autem po prostu nie będą się te ramki tam bujać. Jeżeli w ten sposób jedziemy, w tamtą stronę jedziemy, czy w tamtą, to jest to korzystniejsze, nie buja się po prostu. No i, no i co? Chyba się wytłumaczyłem, dlaczego tak, a nie inaczej.
Dobra, mamy dennicę, robimy teraz wkładki do niej. Jeszcze do dennicy będę musiał dołożyć tutaj listewkę od spodu, żeby prowadzenie było wkładki. Dobra, ale teraz wkładka. Dwa elementy, dwa, dwa, dwa. Te są jednakowej długości, później średniej i najkrótsze. W moim przypadku czterdzieści i siedem. Te takie same. trzydzieści cztery, trzydzieści jeden i pół. To jest tak trzydzieści cztery i dwa. Dobra, pod-, poodkładamy na razie to wszystko. Jedziemy. Między tą listewką a tą krawędzią jest kąt prosty. Najdłuższa, średnia, najdłuższa i najkrótsza. Tutaj jedziemy z szywkami. Dobra, mamy ramkę. Dopasujemy do kąta prostego. I siatka. Siatkę dokupiłem. Ona ma czterdzieści dwa centymetry. Tego wymiaru w ogóle nie zmieniam. Tutaj tnę na trzydzieści pięć. Nie musi być bardzo dokładnie, bo jakaś tam tolerancja jest na tych moich listewkach. Jest już siatka. Tutaj powiem Wam, dlaczego tutaj staram się na boki ustawić, żeby tu był do ścię-, możliwość ścięcia jeszcze jednej bądź drugiej strony. Powiem Wam dlaczego zaraz. Nie żałuję tutaj zszywek, nie będzie taka pofalowana. No już zaczyna fajnie wyglądać. Dlaczego tu zostawiłem możliwość ścięcia? Bo wszystkie materiały, wszystkie te elementy, które robię, Są wycięte z takiej kantówki. dwa i pół na pięć. To jest wszędzie na, na składach budowlanych można to spotkać. To jest, nie wiem, kontruata może być do więźby dachowej. No ale o co chodzi? Nie wszystkie mają, bo to jest, to jest yy, no, wyrób tartaczny. Nie wszystkie mają dwadzieścia pięć milimetrów. I teraz jak tak? Te elementy robię wzdłuż, te elementy robię w, w, pasku, w paski. No i, i jeżeli tutaj przy, przykładowo teraz tutaj daję to i tutaj to, ona jest czasem szersza. No i żeby mi się zmieściły wszystkie jednakowe, żeby były, żeby wszystkie się mieściły do dennicy, ja muszę później po zrobieniu już, już tych listewek ściąć, ściąć to, żeby były wszystkie jednakowe i żeby każdą jedną wkładkę mógł włożyć do obojętnie jakiej dennicy i ma pasować. No i tak właśnie będę robił. Dobra, lecimy górę. Jeszcze dociśniemy, zrobimy ten kąt, sprawdzimy, czy jest. Lecimy. O. I tutaj już. No wkładka jest gotowa. Znaczy by była gotowa, gdyby nie ścięcie tego boku. Zaraz spróbuję pokazać. Tu już mam zrobione. Te są dopasowane. Ale o właśnie, tak jak widać, nie wszędzie, nie wszędzie wchodzą. Na przykład ta już ma szerszą listewkę, już jest do ścięcia. Dlatego ja je odkładam tutaj i wszystkie jeszcze będą do ścięcia boków. Mają pasować w każdą dennicę. Dobra, to tak wyglądają wkładki. Dobra, jestem na etapie takim, że zrobiłem tych wkładek osiatkowanych dwadzieścia do dwudziestu pięciu dennic. No tyle mi wystarczyło siatki. Na kolejne dwadzieścia pięć dennic tylko wyciąłem materiał, no i będę czekał na siatkę. A teraz póki co zrobię trochę wkładek pełnych do, do tych dennic, które zostały. No, bo mamy teraz mamy zimno, a może bym coś już zaczął przesiedlać pszczółki. Także może to będzie i dobry pomysł, żeby pełne wkładki. No, szybka decyzja, jedziemy z wkładkami pełnymi.
No i jest, materiał wycięty na dwadzieścia pięć wkładek. Na razie tyle. Teraz wytnę listewki do połączenia tych desek. Jeszcze szybka wstawka. Po przemieszczeniu się w czasie mamy dwa tysiące dwudziesty rok, trzeci styczeń. Dennice były wykonywane w poprzednim dziesięcioleciu tego stulecia.
Także to już jest inna dekada. A ja nadal z wkładek z tych dennic jestem zadowolony. Były użytkowane cały rok. <laughs> Teraz się przyznałem ile. I no, były traktowane ogniem, dezynfekowane, przewożone, przemieszczane. Nic się nie dzieje. Wkładka, zarówno jedna jak i druga, wchodzi suwliwie, bez, bez pęcznienia. No i jest, jestem zadowolony. Jak długo zobaczymy.